Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się przy bardzo pięknym kominku zbudowanym na drugim piętrze Pałacu pod Globusem w Szczecinie, dzisiejszej siedzibie Akademii Sztuki. Miejsce, w którym się znajdujemy i ten piękny kominek ma zachęcić Państwa do uczestnictwa w wystawie Cztery Kąty i Piec Piąty, gdzie przedstawimy krótką historię zduństwa na Pomorzu w postaci współczesnych i archiwalnych fotografii oraz kolekcji starych piecyków żeliwnych, które potocznie nazywamy kozami, oraz fragmentu kolekcji drzwiczek piecowych. Ponadto będziemy mogli zobaczyć około dwudziestu książek, starych książek. Wspomniana wystawa zostanie zainaugurowana pierwszego marca o godzinie dziesiątej. Po niej w godzinach od jedenastej do piętnastej odbędzie się konferencja pod tym samym tytułem, na którą zjadą zduni z całej Polski. W czasie konferencji odbędzie się siedem prelekcji. Pierwsze trzy zostaną przeprowadzone przez naukowców, którzy specjalizują się w dziedzinie garncarstwa, kaflarstwa, początków zduństwa. Do nich należą pani doktor Maria Dąbrowska z Warszawy, pani doktor Barbara Pospieszna z Malborka oraz pan doktor Marcin Majewski ze Stargardu. Cztery kolejne prelekcje zostaną przeprowadzone przez czynnych zdunów z Polski. Tak więc zapraszam Państwa na otwarcie wystawy i wspomnianą konferencję pierwszego marca o godzinie dziesiątej w Książnicy Pomorskiej w Szczecinie.